Czyli zaczynamy.
Zaczynamy!
Scena pierwsza, ujęcie trzysta osiemdziesiąt sześć. Zapraszamy.
Cześć!
Cześć.
To my, lekcja w biegu.
Chciałybyśmy Was bardzo serdecznie powitać na naszym kanale, który stworzyłyśmy po to, żeby dzielić się z Wami tym, co robimy na co dzień, czym się zajmujemy i inspirować do działania, do tworzenia też własnych treści. Do kogo tak naprawdę nasze kanały są skierowane? Przede wszystkim są skierowane do nauczycieli, którzy na co dzień pracują z dziećmi, tymi młodszymi, tymi starszymi, ale też dla, do rodziców, którzy no też często szukają pomysłu, w jaki sposób spędzić czas z dzieckiem albo w jaki sposób jeszcze jakiś tam dodatkowy, dodatkową wiedzę w formie właśnie zabawy czy ciekawych zajęć po prostu tak, czy urozmaicić właśnie czas.
Urozmaicić czas.
Także mm, przede wszystkim do tych dwóch grup, ale myślę, że z naszych e, pomysłów e, mogą skorzystać też studenci e, kierunków pedagogicznych czy w ogóle pokrewnych i w ogóle osoby, które tą tematyką gdzieś tam się zajmują, interesują, no i mają po prostu do czynienia z dziećmi i z nimi spędzają czas. No a tak naprawdę kim my jesteśmy?
Kim jesteśmy?
To jest Iza.
To jest Natalia.
I Iza teraz powie kilka słów o sobie.
Jestem Iza <laughs> i pracuję z dziećmi na poziomie edukacji wczesnoszkolnej. Ale pracowałam też z dziećmi młodszymi, bo miałam przyjemność i pracować w przedszkolu, i w żłobku, i w klubie Malucha, więc jakby tutaj i z tymi młodszymi pracowałam i czuję, że to też dało mi jakąś wiedzę na temat całego tego rozwoju. Oprócz tego prowadziłam różne zajęcia animacyjne, czy pozalekcyjne, czy taneczne, bo tańcem, z tańcem też jestem związana już dość długo, poza pracą. Yy, I myślę, że ten taniec, ruch często właśnie do swoich zajęć lubię przemycać. Oprócz tego warto powiedzieć, jak moja ścieżka edukacyjna wyglądała. Studiowałam edukację elementarną z terapią pedagogiczną, ale ciekawostka, skończyłam też studia dziennikarskie na kierunku nowe media. Sprawdźmy, jak teraz moje nowe media wyglądają w praktyce. No i ostatnia rzecz to logopedia, bo właśnie kończę studia podyplomowe z logopedii. Tak naprawdę spełniam swoje marzenia, bo zawsze chciałam studiować logopedię, zawsze chciałam być logopedką. No i w końcu przyszedł ten czas, żeby dokształcić się w tej dziedzinie. No i nie mogę się doczekać, aż zacznę też działać w tym i pracować.
Jeżeli o mnie chodzi, to tak naprawdę odkąd pamiętam pracowałam z dziećmi, czy w ogóle z ludźmi, w szeroko pojętym <laughs> słowa tego znaczeniu.
I tak się też potoczyła moja ścieżka najpierw edukacyjna, a potem zawodowa, bo zaczęłam studia pedagogiczne, skończyłam edukację, wychowanie przedszkolne i edukację wczesnoszkolną.
Mhm.
I pomimo tego, że studiowałam taki kierunek, to jakby mnie ktoś dziesięć lat temu zapytał, czy będę pracować w szkole, tym bardziej państwowej, to bym powiedziała, że w ogóle puknij się w głowę.
Potwierdzam.
<laughs> No ale wiemy, że życie płata nam różne figle i moja noga kiedyś postanęła w jednej z placówek państwowych i tam też została do dzisiaj. E, Także jestem nauczycielką, wychowawcą w klasie pierwszej szkoły podstawowej, czyli edukacja elementarna, wczesnoszkolna. I to właśnie w tym kierunku zdobywam nadal to doświadczenie, ale oprócz tego kończę właśnie studia magisterskie. To też była długa droga do, <laughs> do tego momentu, bo tak naprawdę ukończyłam już dwa kierunki studiów magisterskich, chociaż nie obroniłam tego tytułu. I była to też terapia pedagogiczna i resocjalizacja, a teraz jest to jeszcze doradztwo personalne i zawodowe, bo jednak zawsze trochę mnie ciągnęło do tej pracy z trochę starszą młodzieżą czy z dorosłymi.
Warto też powiedzieć, gdzie się poznałyśmy, bo to nie jest tak, że usiadłyśmy na tej kanapie i teraz do Was mówimy i tyle się znamy. Znamy się już długo, bo na pewno z siedem lat. E, pewnego dnia mała Iza w trakcie, no to był początek moich studiów, zapukałam do pewnej placówki i otworzyła mi drzwi Natalia, która już była w tej placówce i tam pracowała.
Nie była taka mała.
Nie była taka mała, no tylko troszkę starsza. E, no i co? I tak na początku nie wiedziałyśmy w sumie, czy będziemy, będzie nam się dobrze współpracowało, nie znałyśmy siebie, mało miałyśmy ze sobą do czynienia, bo było tam kilka osób. No ale
I jakoś tak ta nasza wspólna droga zawodowa rozchodziła się, bo mijałyśmy się, niby pracowałyśmy w jednym miejscu, ale nie miałyśmy za bardzo możliwości współpracy.
tak, roz-, rozchodziło się to. Mhm.
Ale jakoś tak
No i tak przyszedł ten moment, gdzie się tej pracy pojawiło więcej, no i poczułyśmy wiatr w żaglach i zaczęłyśmy się dość mocno dogadywać i w sumie ta placówka, potem jeszcze w innym miejscu byłyśmy razem. No i tak się okazało, że poza tą pracą się dosyć dobrze dogadujemy, że ta nasza relacja się trochę zmieniła. Yy.
nie jest już stricte zawodowa, a też przerodziła się w no, jakąś taką przyjaźń, która też powoduje, że dużo łatwiej nam się teraz ze sobą współpracuje, bo wiemy, że możemy jakby nawzajem na sobie polegać i zaufać sobie nawzajem w różnych e, sferach.
Mhm, to prawda.
<laughs> I dzięki temu no, możemy też się uzupełniać, bo mamy też różne zainteresowania.
Tak.
Interesujemy się tak naprawdę zupełnie różnymi rzeczami i to pozwala nam też jakby dawać sobie nawzajem pewne jakieś doświadczenie, inspiracje.
Mhm. No ale też przez to, że pracowałyśmy w tylu miejscach razem, yy, w sumie miałyśmy trochę przerwę, potem zaczęłyśmy w jednej szkole pracować, teraz znowu pracujemy w innych miejscach, ale gdzieś tam jednak znamy siebie i wiemy, na co nas stać, wiemy, jak pracujemy. Nie wchodzimy sobie w sumie w drogę, bardziej się wspieramy.
No bo mamy do zaoferowania różne tematy i różną tematykę postów i też właśnie tutaj filmów, które będziemy dla Was udostępniać.
Mhm.
Tak jak mówiłyśmy na początku, chcemy się dzielić różnymi pomysłami, które mamy na realizację wszelkiego rodzaju tematów związanych z edukacją, ale oprócz tego chcemy też wejść trochę w sprawy takie wychowawcze, czy też życia codziennego tak naprawdę, które spotykają nas i dzieci tak na, na co dzień po prostu.
Mhm.
Niekoniecznie to będą tematy trudne, czy tematy tak zwane tabu, tak,
Złe, smutne, owiane jakimś tutaj czarnym kolorem.
tak, których lepiej nie poruszać i, i lepiej trzymać się od nich z daleka. To będą po prostu różne sytuacje, z którymi możemy się spotkać w naszej pracy jako nauczyciel, ale też myślę, że wielu z Was po prostu w codziennym życiu, czy w roli rodzica, czy w roli starszego rodzeństwa, albo po prostu osoby, która ma do czynienia z dziećmi. Na pewno naszą wiedzę czy informacje, które będziemy tutaj przekazywać, będziemy starały się też podpierać jakimiś merytorycznymi e, treściami e, czy literaturą mm, taką naukową, ale przede wszystkim też chcemy się skupić na naszym doświadczeniu, e, pomimo tego, że może nie jest ono super długie, tak, ale, ale jednak na pewno intensywnie, bo odkąd tak naprawdę się znamy, a myślę, że też i dłużej, cały czas mamy do czynienia z pracą z dziećmi, z obcowaniem z dziećmi w różnych sytuacjach.
To nie dwadzieścia lat, ale już trochę. Intensywnie na pewno. Mhm.
No i faktycznie to doświadczenie trochę się tutaj tak nagromadziło, tego doświadczenia.
Jest ono takie nieprzerwalne, bo cały czas pracujemy z dziećmi, jakby nie miałyśmy w żaden sposób przerwy. Może zmieniały się miejsca, no dzieci nawet jeśli patrząc na szkołę i że to już jest u ciebie kolejna klasa, ale jednak no cały czas, cały czas ta praca zawodowa jest taka sama.
Dokładnie. Tak, dlatego będziemy dużo mówić po prostu o tym, co same przeżyłyśmy, jak same sobie z różnymi tematami poradziłyśmy, jak same się w różnych sytuacjach odnalazłyśmy po prostu.
Mhm.
Um, I tym przede wszystkim chcemy się z Wami podzielić. Um, a co oprócz tego? Oprócz tego będziemy starały się łamać stereotyp nauczyciela, bo wiem...
Znacie taki stereotyp? Bo my znamy i wiemy, jak to jest usłyszeć, że nauczyciel jest taki lub taki, albo pasują do niego te lub te rzeczy. No.
Albo usłyszeć, co? Ty jesteś nauczycielką? Serio?
No właśnie, to chyba jest takie, jak mam myśleć o zdziwieniu, jakie mnie spotyka, To najczęściej ludzie są zdziwieni, że właśnie pracuję z dziećmi jako nauczycielka. Jak ktoś mnie nie zna, zna mnie trochę i nie wie, gdzie pracuję i jakoś to wyjdzie w rozmowie, że właśnie pracuję w szkole, no to zdziwienie na twarzy to jest po prostu coś, coś niesamowitego. Ja czasem też, ja jakby odpowiadając na to pytanie, ja już wiem, jak, jaka będzie reakcja, więc no, jesteśmy przyzwyczajone do tego, że nie pasujemy do tej roli. Oczywiście mówiąc tak ogólnie nie pasujemy, bo czujemy się w niej dobrze, ale wiemy, że jest taki stereotyp i może my się z nim nie łączymy i jakby nikt by nie pomyślał, że jesteśmy nauczycielkami, no ale chyba dzięki temu właśnie jesteśmy no gdzieś tam takie, które się wyróżniają troszkę może.
Albo też czują się po prostu dobrze w tym zawodzie.
Podsumowując, YouTube to nowa rzecz, mamy nadzieję, że Wam się podoba i będziecie nas śledzić. Zapraszamy na Facebooka, Instagram, nie wiem gdzie to się pojawi, podobno tak się robi, że pokazuje się.
Subskrybujcie.
Dajcie suba, lajka, łapka w górę, udostępnijcie.
Tak. I coś jeszcze?
Ale swipe upów tu nie ma.
Nie, to na Insta.
Ale, ale to na Instagramie swipe upy będą, jak nas będziecie obserwować. To po jak, do, dopiero jak jakaś liczba obserwatorów się znajdzie duża, to wtedy możemy dawać swipe upa.
Także polecajcie. Duża.
To jest takie nasze marzenie, żeby tak można było robić u nas, więc wiecie.
Spełniajmy marzenia!
Łapki w górę!
Uh!
<laughs>